W sieci ostatnio spekuluje się na temat pojedynku Marcina Najmana z Arturem Binkowskim. Mało kto pamięta, że mieli się oni ze sobą już bić w 2017 roku na gali bokserskiej organizowanej przez Najmana na Stadionie Narodowym. Wtedy do walki ostatecznie nie doszło przez kontrowersyjne i rasistowskie wypowiedzi Orzełka. Teraz obaj panowie zarzekają się, że nie ma szans na taką walkę.
Ja z nim nie zawalczę. Ja z takim lumpem nie zawalczę. A tu mamy do czynienia z lumpem, który tego nie chce. Nie wyjdę z takim lumpem do walki. Nie ma takiej możliwości. Nie ma. To wam mówię, choćby nie wiem co. Nie wyjdę z nim do walki.
Binio, dużo ludzi chciałoby ciebie zobaczyć z panem M. Jakie pieniądze musiałbyś dostać, żeby z nim zawalczyć?
Żadnych, ja z nim nie wchodzę. Ja z nikim nie wchodzę, a tym bardziej z nim.
Żadnych?
W tej chwili w 100% nie. Nie wchodzę.
Ale jak wiecie, w świecie freaków wszystko jest możliwe. Na ostatniej gali Fame 24 federacja ogłosiła, że kolejna gala odbędzie się w Częstochowie. A jak Częstochowa, to wiadomo, cesarz. Marcin był obecny na gali Fame i wstawiał Insta Stories z Wojtkiem Golą i oznaczał federację, więc jego występ mamy praktycznie pewny. A jak Najman, to wiadomo, najbardziej grzałaby jego walka z Binkowskim. Innego rywala, który wzbudzałby tyle emocji, raczej nie ma na horyzoncie. Ale są również poszlaki, które mogą sugerować, że zobaczymy walkę 2 na 2. Najman i Marcoń kontra Murański i Binkowski. Najman po gali Fame wstawiał Insta Stories z Marconiem, gdzie przytulają się i podziwiają swoje piękne łańcuchy. Parę dni później na Facebooku Jacka Murańskiego możemy przeczytać, że chętnie stoczyłby on taką walkę. Podłoże medialne pod walkę już jest, Marcoń nieraz dymił do Binkowskiego,
Jak się ludzie utożsamiają na przykład z Arturem Binkowskim, polskim orzełkiem AU.
Weź tego menela skończonego, nawet o nim nie mów.
To jest nowy zawodnik Federacji Fame MMA.
Ale tak, frajer to jest zwykły bity który wypierdolił do Kanady, krzycząc, że jestem Polakiem. Zjebał sobie tak życie i karierę, zaczął chlać, odkleił się to fucking wstyd jest być Polakiem, jak widzisz takie osoby.
a Binkowski również chciał go wyjaśniać.
Do Natana Marconia.
Patologia. Trzeba tak chwasty. My jako orzełki, orły białe. Au. Wyrywamy chwasty. Czas nadszedł, czas najwyższy nadszedł. Wyrywamy chwasty.
Najmanowi z Orzełkiem też jest nie po drodze, a o starym Muranie to już nawet nie wspomnę. No cóż, zobaczymy, jak ten film się zestarzeje. Najman, Muran, Marcoń na jednym cage'u, a do tego jeszcze Orzeł Biały.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych pojebów.